Witamy bardzo serdecznie w naszym nowym formacie zatytułowanym zaGRYFka. Ideą programu jest to, aby o ważnych sprawach rozmawiać w nieco luźniejszej atmosferze, także raczej nie uświadczycie tutaj Państwo ludzi pod krawatem, co nie oznacza, że tematy, które są ważne, nie będą tutaj poruszane, jak chociażby polityka, tym bardziej, że jesteśmy w okresie, w jakim jesteśmy. Tyle tytułem wstępu. Witam naszego pierwszego premierowego gościa, którym jest Jerzy Hardie-Douglas. Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Jestem zaszczycony, że jestem pierwszy. <laughs>
Były radny powiatowy, były poseł, były burmistrz miasta, no właśnie, ale być może już niedługo nie były. O tym, że kandyduje pan, wiemy już od kilku tygodni, natomiast powodów, o których słyszałem, dlaczego pan kandyduje, oczywiście rzekomych powodów było przynajmniej kilkadziesiąt. Między innymi startuje pan po to, żeby zapewnić władzę absolutną synowi. Startuje pan dlatego, że nie wybrano pana na posła i musi pan coś robić. Słyszałem też wersję, że wyleciał pan z hukiem ze szpitala i sam starosta Krzysztof Lis pana wyrzucił, więc no, wy, wypada tylko zapytać, jak jest naprawdę.
<laughs> Nie wiem, od czego zacząć, tak? To może, może powiem tak, że cały czas pracuję jako lekarz bardzo intensywnie w paru, w paru miejscach, również w szpitalu, gdzie i operuję, i prowadzę wspólnie z kolegami poradnię onkologiczną. Nikt mnie stamtąd póki co nie wyrzucił, raczej są propozycje poszerzania mojej współpracy ze szpitalem, dlatego że ciągle są problemy kadrowe. Mam bardzo dobre kontakty z dyrekcją szpitala, z panią prezes. Uważam, że zresztą od razu to powiem, żeby, żeby przerwać wszystkie jakieś insynuacje na ten temat. Uważam, że jest bardzo dobrym dyrektorem. Wreszcie tak, po latach jest, jest człowiek właściwy na właściwym miejscu. A z, z panem, z panem, z panem starostą Lisem już dosyć dawno się nie widziałem, ale też chcę od razu powiedzieć, że my mamy dosyć koleżeńskie stosunki. Nikt nie, nie, jakoś nie, nie podejrzewam, żeby miał mnie chęć wyrzucać ze szpitala i nie wiem, dlaczego miałby to zrobić, szczególnie wtedy, kiedy taka bryndza jest z lekarzami, a, a, a już szczególnie z lekarzami onkologami, więc myślę, że tak nie będzie. Ja nie jestem żadnym wrogiem pana, pana, pana starosty Lisa. Mnie się po prostu nie podoba układ polityczny, jaki jest w starostwie, w powiecie i, i, i zrobię wszystko, żeby, żeby, żeby to zmienić i żeby PiS nie rządził już nigdzie, ani w powiecie, ani w mieście, ani, ani, ani w ogóle no, Najchętniej nigdzie, tak? Ja też słyszałem takie, że, że w ogóle to, to, co robię w tej chwili, to jest właśnie skręcenie w kierunku PiSu. To jest niezła bzdura, wie pan, bo naprawdę trudno jest znaleźć chyba ludzi bardziej niechętnych PiSowi jak ja. Gdyby dzisiaj były takie możliwości prawne i mnie spytano, czy jestem za delegalizacją PiSu, to ja byłbym za, tak? Uważam, że to jest absolutnie coś tak szkodliwego powstało, taka huba na, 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 na tym życiu politycznym w Polsce, że, że to powinno się, że tak powiem, raz a zawsze z tym, raz na zawsze z tym skończyć. Jestem wielkim przeciwnikiem i żadnego skręcania nie ma w stronę, w stronę PiSu. Ja jestem wielkim zwolennikiem Platformy Obywatelskiej. Pomijając to, że oczywiście mnie z tej Platformy relegują, czyli można powiedzieć wyrzucą. Ja, ja to startując do wyborów miałem to wkalkulowane, wiedziałem, że tak będzie. Jeszcze raz powtarzam, są naprawdę gorsze sprawy niż to, że ktoś traci legitymację partyjną. Nie zmieni to w żaden sposób. Ja to rozumiem, dlatego że takie są przepisy. Nie mam do nikogo pretensji i, i, i zawsze będę popierał Platformę, do żadnej innej partii się już nie zapiszę i, i, i Platforma to jest moja partia, niezależnie od tego, czy oficjalnie w niej będę, czy nie.
Niemniej jednak odbije się to i to nie tylko na panu, ale też na przykład na członkach pańskiej rodziny. Głównie mam tu na myśli oczywiście pańskiego syna.
Znaczy w jakim sensie się odbije? No, Kuba nie jest dzieckiem, ma czterdzieści parę lat, jest też, można powiedzieć, politykiem samorządowym, jest jeszcze cały czas radnym wojewódzkim. Naprawdę ja jestem dumny z tego, jak on jest zaangażowany w sprawie, w sprawy regionu. Niestety no, jakby niechęć od paru lat do niego pana burmistrza Raka, obecnego jeszcze cały czas burmistrza, powoduje, że, że, że on tutaj nie mógł, że tak powiem, w samym Szczecinku rozwinąć skrzydeł. On miał różnego rodzaju pomysły dotyczące różnych programów i dofinansowania przez samorząd województwa i zawsze to było torpedowane przez burmistrza, ponieważ on nie chciał, żeby miasto cokolwiek zawdzięczało Kubie Douglasowi. To, to jakieś chore zupełnie, tak? Zupełnie, bo te rzeczy, czy ktoś się lubi, czy nie lubi, czy się z kimś pokłóciło, to jakby powinno być jedno, tak? A dobro miasta dla ludzi tutaj ze Szczecinka powinno być absolutnie nadrzędne. No tutaj w tym wypadku tak nie było. Kuba oczywiście podejmując decyzję startu na listach do powiatu z Komitetu Wyborczego Wyborców Douglasa, ja to firmuję swoim nazwiskiem, oczywiście nazwiskiem też Kuby, tak? I on ma świadomość tego, że, że startując również straci jakby no, członkostwo w Platformie Obywatelskiej, ale z tego co wiem, nie ma żadnych ambicji tutaj jakichś bycia w jakimkolwiek zarządzie, chociaż to, to są, to są naprawdę jego wybory, ja, ja z nim nawet na ten temat nie rozmawiam i to jest te, to insynuowanie, że ja startuję po to, żeby, żeby coś jemu zapewnić. On, on, on ma swoje, swoje, swoje życie, swoje biznesy, bardzo, że tak powiem, tutaj od wielu lat próbuje, że tak powiem, zarabiać na własny rachunek i, i, i nie sądzę osobiście, ale to jest moje zdanie, żeby miał ambicje jakieś tutaj, czy chodzi o powiat, czy chodzi o miasto. Na pewno w każdym razie nie jest to motywacja moja startu w tych wyborach.
Ale osobiste wycieczki pod pańskim adresem są już obecne w dyskursie publicznym, są już obecne w mediach. Kwestię pańskiego syna już poruszyliśmy, ale zarzuca się panu, <clears throat> nie wiem dlaczego, zbyt poważny wiek na to stanowisko.
A to jest dobre, wie pan. Znaczy w kontekście tego, co się dzieje na świecie, już nie mówię o Chinach, tak, <laughs> ale powiedzmy o Stanach Zjednoczonych, gdzie, gdzie dwaj główni konkurenci no, są sporo starsi ode mnie. Mówienie dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku o tym, że, że jak ktoś ma siedemdziesiąt dwa czy trzy lata, to jest za stary, no to to jest trochę przesada, tak? Wiele lat temu ja pamiętam mojego ulubionego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Ronalda Reagana, który naprawdę, no my przynajmniej zawdzięczamy mu bardzo dużo, który, który w, w starszy ode mnie, że tak powiem, był, kiedy, kiedy na drugą kadencję startował i to były bardzo udane lata dla Stanów Zjednoczonych, ale już jakby, no może to jest troszeczkę przesada porównywać się z prezydentami <laughs> Stanów Zjednoczonych, ale jeżeli chodzi o wiek, to mi się wydaje, wie pan, że najważniejszą rzeczą jest to, żeby mieć pewną jasność umysłu i w miarę dobre zdrowie. Wydaje mi się, że jedno i drugie mam. Tym wszystkim, którzy uważają, że jestem za stary, to zapraszam ich na bieg dookoła jeziora, bo ja, że tak powiem, taki bieg tam przynajmniej staram się raz na miesiąc sobie pobiec czternaście kilometrów, a co tydzień też zapraszam wszystkich chętnych. Bardzo chętnie z nimi po parku pobiegam. Co tydzień biegnę rano dziesięć kilometrów. Chciałbym, żeby mój konkurent no, przebiegł pięć kilometrów bez zadyszki. No i ta jasność umysłu, tak? Jasność umysłu to jest bardzo ważna rzecz. Jedni mają, że tak powiem, no, kompletną sklerozę w wieku lat sześćdziesięciu, a inni mają siedemdziesiąt parę, jeszcze mają taki eufemizm, prawda, mają trzeźwe spojrzenie. No to trzeźwe spojrzenie to bym tutaj, że tak powiem, podkreślił, tak, ten, ten zwrot.
Pozostając w kwestii eufemizmów, tak naprawdę to, na co pan się porywa, jest troszeczkę walką Dawida z Goliatem. Nie jest tajemnicą, że Aktualny burmistrz ma dużo większe możliwości, stoją za nim dużo e, większe możliwości nie tylko techniczne, e, wizualne i tak dalej, ale też sztab ludzi. Pan może tak naprawdę tylko dogonić go w kwestii doboru odpowiednich ludzi.
Znaczy tak, to, że cała machina miasta jest uruchomiona na cele wyborcze, jest właśnie jedną z tych patologii, z którymi ja zamierzam walczyć i, i, i które są do pewnego jakimś przyczynkiem do tego, że ja się zdecydowałem startować. Mnie wiele rzeczy niepokoi w mieście. Już o tym zresztą wielokrotnie mówiłem. PiS, wie pan, wykorzystywał w sposób zupełnie bezczelny spółki Skarbu Państwa. Niestety tutaj w mieście zaczyna być taka sytuacja, że spółki samorządowe zostają, zostają no, zbyt są wykorzystywane, że tak powiem, dla takich celów partykularnych poszczególnych osób w, w mieście, w ratuszu. Działalność S A P I K u jest moim zdaniem w tej chwili bardzo nietransparentna. Jest mnóstwo rzeczy do sprawdzenia i ja, że tak powiem, jeżeli wygram te wybory, a mam nadzieję, że tak się stanie, no, zrobię dokładnie to, co Platforma zrobiła w tej chwili w państwie, to znaczy zrobię taki audyt i posprawdzam różne rzeczy, zobaczę, ile w tym jest plotek, a ile jest prawdy. Niestety, muszę panu powiedzieć, obawiam się, że, że jest bardzo dużo prawdy i to jest to miasto, które było bardzo transparentnie, przynajmniej ja tak uważam, za moich czasów, tych trzynastu lat, kiedy byłem burmistrzem, było prowadzone. Ono w tej chwili jest całkowicie nietransparentne. Sprawy dotyczące przedszkoli, dotyczące różnych, różnych umów tutaj. No, jest, wie pan, temat rzeka, tak? Naprawdę. To jest stajnia, stajnia Augiasza, którą ktoś powinien, że tak powiem, spróbować wyczyścić, tak? Mam nadzieję, że ja będę tą osobą.
To nawiązując jeszcze do kwestii osobowych, mówi się, że ma pan problem ze skompletowaniem listy. Być może jest to okazja, żeby rozwiać te wątpliwości.
<laughs> Nie, no nie ma, nie mam żadnych, żadnych, żadnych problemów. Z tego co wiem, to Daniel Rak cały czas jeszcze swoich emisariuszy wysyła do różnych ludzi, więc też jeszcze ma, mimo że twierdził, że jest inaczej, ma, ma te listy jeszcze nieskończone. Ale oczywiście zawsze jest tak, że szukamy no, najlepszych nazwisk. Z jednej strony, żeby to byli ludzie, których się nie będziemy wstydzili, a z drugiej strony, żeby, żeby mieli zdolność jakby przyniesienia głosów. Ta konfiguracja i miejsc i tak dalej jest, jest dosyć trudna. Mamy jeszcze, no, po pojedyncze, ja mogę panu zupełnie szczerze powiedzieć, w jednym, w jednym, w, na cztery tutaj te, te okręgi w mieście mamy, mamy trzy listy już skończone, a W czwartym okręgu mamy dwa czy trzy miejsca jeszcze wolne. Mamy chyba dwa miejsca jeszcze do powiatu i cały czas myślimy nad tym, no, prowadzimy rozmowy z różnymi ludźmi. Bardzo wielu wydaje mi się, tak, że mam zwolenników, ale niestety wiele osób się boi, tak, to znaczy to jest, to, to jest też to, to jest taka jakaś choroba, no tak nie powinno być, tak, ale boją się, że tak powiem, zemsty, jeżeli ja nie wygram wyborów, to co będzie, bo tutaj ja, ja to nie mam nic, nie mam związku, ale żona to pracuje w szkole, a ktoś tam pracuje gdzieś tam, a ta w spółce pracuje, a ta tutaj w sapiku, a ten i, i, i tutaj no, będą się na mnie mścili. To już świadczy, to, to wie pan, takie myślenie już daje pewien taki asum do, do, do wnioskowania, że w tym mieście coś się źle, złego dzieje. No, ja będąc burmistrzem, pamiętam, no, byli ludzie, którzy byli mi bardzo nieprzychylni i, i byli zupełnie z innej opcji politycznej. Ja ich w ogóle nie ruszałem. Uważałem, że, że no, wykonują swoją pracę, są przygotowani do, do, do zawodu, co robią po godzinach pracy, to mnie guzik obchodzi, tak? I, i, i ich latami całymi w ogóle nie ruszałem, w żaden sposób nie mobbingowałem, nie namawiałem, żeby zrezygnowali, tak? Uważam, że każdy gdzieś powinien zarabiać, powinien pracować. Jeżeli wykonuje swoją pracę dobrze, to, to powinien być nienaruszalny, tak? No dzisiaj ten, to myślenie o tym, że, że może mnie spotkać zemsta, świadczy o tym, że osoby, które miałyby się mścić, no są do tego zdolne.
Pewnie o programie jeszcze za wcześnie rozmawiać, to w kolejnych tygodniach będziemy stopniowo poznawać, ale żeby spiąć klamrą nasze dzisiejsze spotkanie, pytanie podwójne. Jak, jakimi środkami zamierza pan walczyć o wyborców? No i tak już tak naprawdę na finisz. Co zadecydowało o tym, że Jerzy Hardie-Douglas postanowił walczyć o fotel burmistrza?
Zaczynając może od końca, to, to ja już to y, mówiłem wielokrotnie i to jest, to jest temat bardzo złożony i tych powodów, dla których ja się zdecydowałem y, kandydować, jest naprawdę dużo, ale można je podzielić na takie dwie grupy. Pierwsza to jest moje niezadowolenie z tego, jak wygląda dzisiaj miasto. Uważam, że miasto stanęło w swoim rozwoju, jest, nie ma kreatywnych pomysłów, jest administrowane, zamiast, że tak powiem, się rozwijać, się, się zwija, zmniejsza się liczba mieszkańców. Nie widzę naprawdę no, niczego w tej chwili pozytywnego przez ostatnie kilka lat, co by się działo w mieście i myślę, że wielu mieszkańców ma niestety bardzo podobny odbiór, tak? Patrzę, chodzę, wie pan, chodzę z psem codziennie na spacer i, i, i patrzę w tej trzesiece, która Jest takim oczkiem w głowie burmistrza Raka, z tego powodu też, że tam mieszka i tam ma bardzo dużo swoich zwolenników. I patrzę na porzucone na trawnikach butelki, puszki po piwie. Idę tydzień później, te same butelki, te same puszki. Idę miesiąc później i to dalej wszystko leży. Nikt w ogóle tym się, pies kulawą nogą, wie pan, się tym nie zajmuje, tak, żeby to sprzątnąć. Ja zapraszam, żeby, że nie jestem gołosłowny, zapraszam na ulicę Sójczą, tak, na osiedlu, na którym mieszka pan burmistrz. Tak, więc sobie pójdzie ulicą Sójczą w górę i zobaczy, jak wygląda trawnik po lewej stronie, tak, trawa, gdzie y, tych puszek są dziesiątki, tak, więc jest brudno, a było czysto i, i, i to są też rzeczy, które mnie wkurzają. I, i nie, nie widzę innej możliwości, jak to, żeby się tym, że tak powiem, zająć i nadzorować P G I K i żeby to wszystko szło lepiej. A druga sprawa, która może jest ważniejsza, to jest to, że, że ja nie mogę spokojnie patrzeć na to, jak pewien styl rządzenia, który krytykowałem przez tyle lat, który był przypisywany PiSowi, jest dzisiaj zaadoptowany tutaj w mieście przez obecnego burmistrza. To jest to kolesiostwo, to jest wymiana ludzi między innymi w radach nadzorczych na urzędników miasta, to jest wymiana zarządy na swoich kolegów, to zarządy spółek, to jest dosyć właśnie takie bezczelne, wie pan, korzystanie na granicy prawa z, z działalności spółek takich jak Sapik czy Osir, po to, żeby one brały udział w kampanii wyborczej, czy jego, czy, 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 czy jego małżonki wcześniej. To było, myśmy wszyscy przecież byli tutaj świadkiem tego, jak wyglądała kampania wyborcza pani Renaty Rak, co do której po raz kolejny mówię, nie mam żadnych w ogóle zastrzeżeń. Cieszę się, że jest pos-, posłanka ze Szczecinka, tak samo jak cieszę się, że, że, że jest Lubczyk. Im więcej jest posłów, tym lepiej. <clears throat> Ale, ale na kampanię wyborczą pani Renata Rak miała zgodnie z prawem przeznaczone sześć tysięcy złotych. Ja już tego nie będę komentował, wszyscy widzą, ile było wielkopowierzchniowych plakatów, ile było siatek, ile, ile, ile było banerów, ile, ile było w Koszalinie, w Kołobrzegu, w, w, w Sławnie, w Darłowie, ile w Szczecinku, tak, co, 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 drugi, co druga witryna, co drugi płot były oblepione tymi. Jeżeli to wszystko zrobiła za sześć tysięcy złotych, no to, to, to gratuluję. No, wiemy wszyscy, że to jest fikcja, tak? Jest, jest te, te, to, to są dziesięcio, nie wiem, stukrotnie albo tysiąckrotnie tak przekroczone te, te kwoty, które można było zgodnie z prawem wydać. Także ja od razu uprzedzam tutaj obecnego pana burmistrza, że kampania się zaczyna i ja policzę to, ile, ile on wyda teraz na tą kampanię pieniędzy. Wiem doskonale, jakie są przepisy, ile może wydać, ile mogą wydać jego radni i chciałbym, żeby się przynajmniej no, w jakiejś, jakiś rząd wielkości, żeby był w miarę przyzwoicie, że, że tak powiem, zachowywany. Tak? To się nie dzieje, to też świadczy o pewnym <clears throat> aroganckim pod, po, po, podchodzeniu do obowiązującego prawa.
Ma pan na tyle grubą skórę, żeby tę prawdopodobnie brudną kampanię w miarę bez szwanku przeżyć?
Proszę pana, ja mam swoją pracę zawodową, uważam, że jestem cenionym lekarzem w Szczecinku. Oczywiście zawsze się znajdą tacy, którzy powiedzą, a tam jakiś tam lekarz od kurzajek albo coś tam. No, no tak nie jest, tak? Ja się w tej chwili rzeczywiście głównie zajmuję chirurgią skóry i, i, i różnych tkanek miękkich, ale robię to dobrze. To są też różne raki rozległe, czerniaki inne. Mam z tego dużo satysfakcji i pacjenci mnie szanują i lubią. Myślę, że moje dokonania przez trzynaście lat w Szczecinku są powszechnie znane i, i mnóstwo ludzi w bardzo obiektywny sposób mogą nie lubić, nie wiem, moich wypowiedzi, mojego zachowania, nie wiem czegoś, nie wiem, mojego, mojej fizjonomii, ale większość ludzi uczciwie jakby ocenia, że, że to były dobre lata dla Szczecinka i że z takiego dosyć zapyziałego miasteczka udało mi się doprowadzić do tego, że byliśmy przez wiele lat z tego miasta bardzo dumni. I to jest, wie pan, i to, że ktoś mnie tam będzie gdzieś opluwał, tak, albo, albo coś będzie insynuował, to w ogóle mnie mało obchodzi. Ja swoją wartość znam i chcę powiedzieć, że między innymi dlatego właśnie kandyduję, żeby to hasło, które będzie naszym hasłem przewodnim, tak, właściwie dwa mamy takie hasła wyborcze, ja je mogę zdradzić, ponieważ one będą na naszych plakatach i banerach. Jedno brzmi tak: znów będziecie dumni z miasta. To jest coś, co nam odebrano, tą dumę z miasta i mam nadzieję, że przez pięć lat uda mi się tą dumę z miasta znowu przywrócić. I drugie to jest y, zasługujecie na więcej. I to y, też uważam, że jakby jest trafione w punkt. Uważam, że mieszkańcy Szczecinka zasługują na, na więcej niż dzisiaj od obecnej władzy samorządowej otrzymują.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że spotkamy się również ponownie, gdy będą już znane szczegóły pańskiego programu.
Bardzo chętnie zdradzę Państwu, tylko proszę jeszcze z dwa tygodnie poczekać, ponieważ ten program jest jakby, on, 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 on musi być uzgodniony ze wszystkimi kandydatami.
Dziękuję również Państwu za uwagę. Zapraszam również do komentowania naszej nowej publikacji. Wszelkie szczegóły na stronie w w w kropka gryf kropka t v. Mamy nadzieję, że Państwu nasz nowy format się podoba. Przyniesie on wiele korzyści i satysfakcji, a na pewno ulica Słójcza na tym skorzysta i będzie tam czyściej. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.